Jeszcze raz nagrywam, bo były problemy techniczne i Bartyzelowi trolle się pojawili. Nie odpowiadam na pytania, mówię tylko swoje dzisiaj. Tutaj są krótkie wystąpienie ma być. Może pod koniec jakieś pytanie ewentualnie. Krótko mówiąc, jest z oburzenia aż nie mogę mówić. Jeżeli to prawda, bo nie mogę znaleźć tej wypowiedzi tego całego Jacka Bartyzela. Nie mówię profesora, ponieważ dziwię się, że tacy ludzie są profesorami w naszym kraju. Tacy skrajni ideolodzy, prawaccy, katoliccy i tak dalej, którzy kręcą na temat Hiszpanii i tak dalej. Dobra, więc o co chodzi? Natomiast ja swojego tytułu nie propsuję, tak swoją drogą, po prostu mój kanał się nazywa doktor Piotr Napierała, się musi jakoś nazywać. Piotrów jest dużo, Napierałów też jest dużo. Dlatego się tak nazywa. To nie ma nic wspólnego z tego, że ja tutaj sobie dodaję, a innym odejmuję. No i teraz tak. Zełenski stara się przekonać kolejne kraje, żeby były bardziej z nim niż są i na przykład stosuje porównania historyczne i ma prawo to robić i robi to zazwyczaj trafnie. Amerykanom mówił o walce z Imperium Brytyjskim, chociaż tylko troszkę, bo dzisiaj Brytyjczycy są głównym jego sprzymierzeńcem. No ale Holendrom, co tak chyba do końca nie chcą wyzerować tego gazu z Rosji, się oglądają na Szkopów, mówi, że Ukraińcy są dzisiaj jak Holendrzy walczący z Filipem drugim. Jest to bardzo trafne porównanie oczywiście. Natomiast podobno Jacek Bartyzel dostał z tego powodu bólu zadnicu. I teraz problem polega na tym, że ja nie mogę znaleźć tej wypowiedzi Bartyzela, że porównanie Ukraińców walczących z, z tym, z Putlerem, z Putinem i Hiszpanów i Holendrów walczących z Filipem drugim, że to jest obraźliwe dla króla Hiszpanii. Ciekawe czemu, pewnie dlatego, że katol i mieszkał w klasztorze, klasztorze, w pałaco klasztorze. Słuchajcie, kto normalny mieszka w pałaco klasztorze? W Escurialu. Cały czas z tymi kardynałami, mnichami i tak dalej. Jest to oczywiście, nie mogę znaleźć tej wypowiedzi Bartyzela, ale jest to coś, co Bartyzel by mógł powiedzieć. Bo ja znam myśl Bartyzela dobrze. Bartyzel jest tak skrajny, czasami nawet y, sugerował, że pamiętam takie wystąpienia, że on sugerował, że te wszystkie oddziały, które Niemcy podczas drugiej wojny zebrali przeciwko Rosji, to to była krucjata de facto. Tylko dlatego, że tam były niektóre katolickie rzeczywiście te organizacje brały udział w rekrutacji.
Krucjata. Krucjata Barbarossa. No dobrze, w każdym razie to jest, więc to jest coś, co Bartyzel by mógł powiedzieć. Czy powiedział? Nie wiem, nie mogę tego znaleźć. Jeden z uczestników Q and A mi to wkleił. To jest w jego stylu, ale czy to jest prawda, to nie wiem, więc nie mogę się... Szukałem tego właśnie, nie mogę tego znaleźć. I teraz tak, czy rzeczywiście to jest porównanie dobre, czy niedobre? Moim zdaniem dobre, dlatego że Filip drugi był zbrodniarzem. Filip drugi był mężem Mary Tudor, która próbowała na siłę rekatolicyzować Anglię i mordowała protestantów masowo. Filip drugi tego nie musiał robić, bo w Hiszpanii protestantów wielu nie było, ale jego armie mordowały protestantów w wielu miejscach. To nie znaczy, że protestanci też nie, nie bywali czasami ostrzy. Oczywiście tak, wojny domowe Francji to obie strony na przykład stosowały przemoc, tylko katolików było więcej i mogli więcej stosować. Więc to zazwyczaj tak to wyglądało tak naprawdę w szesnastym wieku. Ja znam oczywiście biografię Filipa drugiego autorstwa Jeffrey'a Parkera i ona jest rzeczywiście taka na zasadzie, że Filip drugi nie był aż takim potworem, jak go malują, bo to jest książka pisana dla protestantów, dla Anglików, dla Anglo, Anglosasów. Filip drugi był jednak zbrodniarzem, tylko może nie aż takim jak w koszmarach sennych Anglosasów. Tak? To był człowiek, który mieszkał w pałacu klasztorze, to był człowiek, który nie stykał się z ludźmi, to był człowiek, który rozwijał biurokrację, żeby właśnie nikt mu się nie napataczał. Dlatego jego panowanie jest dosyć dobrze znane. Natomiast czy był zbrodniarzem? No był. Był zbrodniarzem, zabijał protestantów, zabijał, zabijano. Inkwizycja nadal prześladowała także Morysków i innych, którzy, tych, którzy nie byli jeszcze katolikami, a musieli ze względu bezpieczeństwa udawać katolików. I ja, ja jestem, ja aż się trzęsę wewnętrznie z oburzenia, nie wiem, czy to widać, czy nie. Ciężko mi nawet o tym mówić, że w ogóle takie osoby jak Bartyzel są w Polsce i takie bzdury mówią, że oni są oburzeni, że jakiś zbrodniarz jest porównany do innego zbrodniarza, a nie oburzeni tym, czym powinni być oburzeni. No ale dobra. Filip drugi był, wysłał księcia Albę do Niderlandów i książę Alba już mordercą był full scale. I teraz pozostaje najwyżej kwestia, czy on wychodził przed szereg, czy konsultował to z Filipem.
Książę Alba to nie był jakiś pierwszy lepszy frant. On prawdopodobnie miał, nie musiał wszystkiego konsultować z Filipem, więc nie, ma, nie, nie mamy jakichś tam pewnie zleceń, że Filip drugi każe mordować protestantów, ale wiadomo, że robił to Alba. I Filip go nie odwołał i musiał to wiedzieć. Także Filip jest mordercą. Takim samym dokładnie jak Putin. Dokładnie takim samym. Dokładnie takim samym. Natomiast te wszystkie wielomskie Bartyzele od lat wybielają Hiszpanię renesansową. Od lat zaniżają ilość ofiar inkwizycji. Naj, najczęściej robią to, to jest taki, to jest taki, to jest taka manipulacja. Jak mówimy o, a jednocześnie opowiadają niestworzone bzdury o kapitalistycznym imperium brytyjskim, jakie toż ono było zbrodnicze. Hiszpańskie było bardziej zbrodnicze. I to dużo, a jednocześnie nie nakręcało handlu, nic nie dawało w zamian. Tylko kradło złoto i smarowało kolejne kościoły tym złotem. No i tyle. To było imperium w starym stylu. Ja, Don Alfonso de Dupozo de Frutoso, tutaj przyszłem i tutaj pod moimi nogami wszystko jest w, w, w imieniu króla Hiszpanii. Czyli takie imperium, taka władza dla władzy. Coś jak, coś jak ta, coś jak ten, ten, ten admirał Cheng He, który płynął sobie po świecie w imieniu Chińczyków w czternastym wieku, żeby pokazać chwałę cesarza Chin. <laughs> No i tyle. Z tego nikt nic nie miał, nawet handelku z tego nie było. Dlatego Chińczycy potem tak łatwo tą flotę zatopili, bo oni nie rozumieli perspektywy, jakie to daje. Także te mocarstwa kolonialne, które są kapitalistyczne, jak holenderskie, jak brytyjskie, no to one coś przynajmniej dają w zamian za to, że łupią, tak? Natomiast hiszpańskie, no co daje? No nadymanie się, że Hiszpania jest Hiszpanią, a Chin, tak jak Chiny Chinami. No to tyle. Nienawiść do Hiszpanii to za dużo powiedziane słowo. Mam dosyć troli, tym razem trole bartyzelowe. Ja powiem to, co powiem i tyle. I tutaj nie ma.
I teraz tak, jeżeli chodzi o, o księcia Albę, to on oczywiście mordował bardzo dużo ludzi i Filip drugi nic z tym nie zrobił, zatem Filip drugi jest mordercą, to nie ma o czym mówić. Nieważne, co powiedzą trolle bartyzelowe. Mówiłem, manipulacja polega na tym, że się mówi, że zbrodnie Hiszpanii to tylko inkwizycja, a potem się zaniża ilość ofiar inkwizycji. To jest wyjątkowo podła taktyka, jaką robią te wszystkie konserwatyzm kropka p l, wszystkie pseudomonarchizmy. Mówię pseudomonarchizmy, bo monarchizm prawdziwy to jest chcenie przywrócenia monarchii, a nie Boga wpieprzenie w to wszystko i Jezuso, przemycanie Jezusa w to wszystko. Co ma piernik do wiatraka? To nie są prawdziwi monarchiści nawet ci Wielomski i Bartyzel. Oni są jezusiści i hiszpaniści. Hiszpania była obrzydliwym krajem, który nic nie oferował. Poza, znaczy swoim, swojej szlachcie oferował przygody, jakieś tam rekonkwisty, konkwisty. To tyle, no. Dlatego ten kraj przegrał, no bo on nie miał właściwie żadnej ekonomii w takiej nowoczesnej. Tak to wyglądało. Moim zdaniem to jest bardzo trafne porównanie, dlatego że Rosja to jest właśnie taki kraj, że tylko siła dla siły. To jest na wielu poziomach bardzo dobre porównanie. No a jeżeli Bartyzel ma z tym ból zadnicu, no to co ja na to poradzę? Że jego świętobliwa zadnica go zabolała razem z hiszpańska, no to trudno.